Witam wszystkich w nowym roku, na pierwszym odcinku w tym sezonie. Jest dzisiaj 5 marca, jak możecie zauważyć. Nie jestem nad jeziorem, jestem w domu. Taka trochę inna sceneria niż do tej pory była. Ale no jak możecie się domyśleć, jest to związane z tym, że za 2 dni odbywają się targi w Poznaniu i to są targi wędkarskie Rybomania, na których oczywiście będę. Będę w piątek. Lecz no jutro już wyjeżdżam, jadę pociągiem i pomału szykuję sprzęt, baterie, mikrofony oraz trochę taki plan, który tam będę realizował w Poznaniu, czyli na czym się skupić, z kim pogadać, co może kupić, co może zobaczyć, co na ten sezon będę chciał kupić. No po parę planów jest, parę sprzętów też będę musiał jeszcze dokupić. Na pewno zobaczycie to w filmie, bo na pewno będę chciał się skupić na poszczególnych rzeczach. I tak jak mówię, jest dzisiaj środa, jutro w czwartek wyjeżdżam, mam nawet kupione już bilety, tak jak i na Rybomanię oraz na pociąg. Jadę pociągiem z tego powodu, że było po prostu łatwiej, no lepszy dojazd, nie trzeba się męczyć, no i również trochę taniej to wychodzi. I co? Mam nadzieję, że ten rok będzie bardziej trochę aktywny. Zaczynam, tak mówię, zaczynamy takimi targami w tym sezonie. Takie otwarcie te targi. I mogę jeszcze tylko tyle powiedzieć, że jadę razem z całą ekipą WarPCarpTeam, czyli z Krzyśkiem oraz moim tatą Piotrkiem oraz będzie jeszcze z nami chyba syn Krzyśka. Zapraszam Was do miłego oglądania oraz zostawcie coś po sobie. I co? Do zobaczenia w Poznaniu. Cześć!
Dostałem tu od taty taką kasetę.
O matko, naprawdę to jeszcze żyje?
Tak, i ja potwierdzę panu Jackowi, że ja mam jeszcze taką kasetę, że tu jest.
Tak, żyje u nas w domu taki kaset.
Tylko nie mam odtwarzacza.
Jestem pod wrażeniem, łezka się wokół kręci, no.
Tak, na YouTube oglądałem filmy, bardzo mi się podobało i powiedziałem, że muszę przyjść po autograf od pana, więc ja tylko wyciągnę.
Było. Bardzo proszę. To trzeba wyjąć to, tylko to trzeba rozłożyć, tak? Myślę, o, żeby się zluźniło i tam wyjąć. A ja już szukam czegoś do pisania.
Tak, zaraz mam markera.
Mamy wszystko.
A, jest, dobrze.
Tylko...
Oczywiście to są kasety moje, nie syna, nie? Ale...
Ja to trzeba tak zrobić, tak.
O.
I teraz można się wysunąć łatwo, o, dobrze. Proszę. I gdzie mam napisać tu?
To już... No, chyba tu będzie najlepiej.
No.
Dziękuję bardzo, panie Jacku. Naprawdę. Tomek, słuchaj, kupiłem boksa, za siatki nie wygrałem, ale chciałbym jeszcze twój autentyczny podpis pod nim.
Siemano, cześć. To daj podpiszę, że niby wygrałem.
Tak?
O, super, bardzo miło.
To wal na zdjęcie tu z tyłu. Nie, gdzie chcesz podpisać? Tak, żeby gdzieś, bo na pamiątkę z tego zostawiłem, nie?
Dobra, dobra. Czekaj, podobnie tak jak... No dobra, niech będzie.
To lepsze będzie.
Super, bardzo miło.
Oglądam, nie? Oczywiście na YouTube'a też już się wchodzę, tak jak w tamtym roku gadaliśmy.
A, super.
Tatę też przekonałem. I co?
Bardzo dobrze.
Można fotkę jeszcze wspólną?
No, oczywiście, oczywiście.
Dobra. Tomek, na taką gadkę później podejdę, bo wieczorem pewnie będzie mniej ludzi, to pogadamy sobie.
Jasne, jasne.
Dobra, lecimy dalej wtedy.
Ile będziecie? Duże pewnie tylko.
No my do końca zostajemy dzisiaj, to później pogadamy.
No to będzie, to potem będzie.
Jo. To miłego wtedy.
Super, dzięki.
Dzięki.
Siema, jeszcze raz wszystkim. No co, targi Rybomanii uważam za zamknięte. Był to świetnie spędzony czas wśród różnych osób, różnych znanych osób. No i dużo tematów przegadanych, parę rzeczy kupionych, parę rzeczy sprawdzonych, które mam w przyszłości kupić. I tutaj tak pochwalę się trochę. Kupiłem jednego z boksa od Fishing Store. Jest to boksik od Tomasza Lewandowskiego, Ejsika, którego pozdrawiam, z którym też mam zdjęcie, rozmowę. I w tym boksie dostaliśmy Karteczkę. Coś znajduje się w boksie, która mi się przyda. Zaraz. Zdjęcie z autografem Ejsika. Bardzo fajne. I co? Zaczynając od samej góry, dostaliśmy buzery czwóreczki od Selecta. Kusiłem, gdzieś tam szukałem tych gum. Całych białych, ale dostaliśmy kolor biały z brokatem takim przezroczysty, też fajny, na pewno się przydadzą. Dostaliśmy krakeny trójki na okonie. Będę miał pierwszy raz styczność z taką przynętą. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na pewno gdzieś będę testował sobie u siebie nad jeziorem, czy na innych łowiskach, gdzie będą okonie. Następna przynęta, pierwszy raz w ogóle widzę, to jest od firmy Nice. PRDTR 50. Bardzo ciekawa, kolor ciekawy, na pewno też gdzieś przetestuję. No zobaczymy. Pierwszy raz mam w ogóle do czynienia z takim czymś. Oczywiście dostaliśmy też podstawowe, jak na przykład gumę 17,5 cm Kanibala. Dokładny kolor to jest Olive Hot Orange. Miałem do czynienia już łowienia na tą gumę 10 cm. Drugą gumę, jaką dostaliśmy, to jest od firmy Mikado MFFT Perch 16 cm. Też dosyć ciekawa, fajna guma. Naprawdę fajna. Też się wykorzysta gdzieś na duże szczupaki, tak jak byłem na Miłoszewie. Na pewno nie będzie w pudełku leżeć. I dostaliśmy jeszcze dwie gumy od Westina, to są, jak się nie mylę, Nie, to nie są Shatizy, to są Ricky the Roache 10 cm i to jest kolor Real Roach and Real Root. Też fajne, też mam, też w innych kolorach. Do tego dostaliśmy dwa opakowania główek jigowych od Mikado. Dostaliśmy również przypon stalowy od Mikado. Do zbrojki dwie, kotwiczki i obrotóweczkę od Mikado, rozmiar czwóreczka. Więc taki oto boksik wjechał. Ogólnie w tych boksach można było wygrać zasiadkę wspólną z Tomaszem Lewandowskim. Lecz no nie miałem tyle szczęścia, nie udało się, ale myślę, że i tak, i tak było warto kupić na to samo, że to gdzieś na pamiątkę zostanie. Gdzieś to zdjęcie, gdzieś ten autograf, więc jest spoko. Dobra, później to pochowam. I jeszcze jednego boksa kupiłem i to jest od firmy Niziel, od typu ryb. Skusiłem się na tego boksa, ponieważ wyszła druga część szczupaka, których jeszcze nie ma dostępnych w sklepie Niziel, ale mają być dostępne. Kupiłem tego mniejszego za te 190 zł i no sprawdzimy, bo go jeszcze nie otwierałem, przyznam. Tutaj też był konkurs, że można było wygrać wspólną zasiadkę z typem od ryb. Więc no sprawdzamy. Sam nie wiem, na co być tutaj przygotowany. Dobra. O.
Mamy jakiegoś mystery boxa, o którym nie wiemy co gdzie jest, co w środku, więc zaczniemy najpierw od tych tutaj podstawowych rzeczy, co widzę, czyli kolejne główki od Mikado. Mamy aż 5 obrotówek serii DAM. Na pewno wykorzystam gdzieś, fajno w ogóle zapakowane. Kolejne główki od Mikado, mamy również dwie blachy od Mikado. O, też fajne, taka algi. Naprawdę spoko. Tu mamy o, gumy od Mikado, Sicario, paczka 5 ten, 5 gum. Na pewno to wykorzystam u siebie nad jeziorem, bo w rozmiary takie spoko. Mamy buzery czwórki. Tylko że to chyba nie są buzery, tylko to jest przepakowane inne gumy. Ale gdzieś na pewno będę z tego korzystał. Również mamy przypon od Mikado. Jeden chyba z buzerów mi wypadł. No i mamy jeszcze fajne opakowanie czterech gum od Savage'a. To są Craft Cannibale 12,5 cm, 20 gram. Bardzo fajne, w fajnych kolorach. I mamy jeszcze dwie wlepki od Typa od Ryb i od Niziel. Więc pozdrawiamy również. Spoko boksik. I sprawdzamy tego Mr. Boxa, w którym nie wiem co jest. Więc mamy tutaj serię kolorów Niziel. To są kolory, które są stosowane. To są autentyczne kolory, które Niziel wypuścił. To są ich produkt, znaczy produkt innych firm, ale na ich kolorach. I niestety jedna guma została uszkodzona, ale mam tu Kanibala dziesiątkę i ta guma to nawet chyba nie wiem, czy to nie jest od Mikado, ale nie chcę skłamać. Nie, to nie jest od Mikado guma, ale bardzo fajna, więc na pewno też gdzieś to wykorzystam. Gdzieś na pewno u siebie czy innych, no. A was chciałbym zaprosić, żebyście subskrybowali, lajkowali kanał. I co, widzimy się nad wodą. Ten rok będzie bardziej intensywny niż tamten obecny. Będę miał więcej czasu, na pewno będzie więcej wód, będzie też różnych osób, więc co? Widzimy się nad wodą. Elo! Jeszcze zakupiłem takiego oto woblera, bardziej jerka od nowość, od firmy Savage Gear. No i tak jak mówiłem, gadaliśmy o różnych rzeczach z różnymi osobami i takim głównym tematem u mnie to była łódka, bo gdzieś mam w planach, żeby kupić. No i zobaczymy, jak to ten sezon będzie.